No witam wszystkich na kanale Siemanko. Tutaj chciałem przedstawić, jak wyglądają moje ustawienia graficznie, które szukałem, znalazłem i naprawdę wyglądają ok. Jak dla mnie wygląda czysto, schludnie, nie ma tak dużo tych przeszkadzających rzeczy jak kurz i różne le-, elementy, tak mi się wydaje. Yy, wszystko jest dosyć ostre i teren jest jeszcze jakościowo dobry. Ustawienia, których używam, to są niskie, ale tekstury, pierwsze dwa ustawienia i filtrowanie tekstur są na ultra lub wysokie, zależy od twojej karty graficznej. Tak tutaj to widać. Później na dole filtrowanie cieni P C S S są trochę lepsze i A O G I, nie wiem co to jest, wyłączone zupełnie. E, zaraz przejdziemy do innego miejsca na mapie, e, w którym będę testował każdy element, e, od zajebistych ustawień, tych takich ultra plus, poprzez ultra wysokie, średnie i właśnie niskie. Zobaczycie sami, e, ile zyskujemy. E, nie każde ustawienie w tej grze, e, jest warte, że tak powiem, e, włączenia. Ponieważ jeżeli chodzi o moją kartę czterdzieści osiemdziesiąt Super, niby nie jest to najgorsza karta. Jeżeli chodzi o procesor, to jest siedem tysięcy dziewięćset X trzy D. Także jeden chiplet, jedna część, sześć, dwanaście rdzeni ma pamięć trzy D, a druga tego nie ma. I gry najlepiej zyskują na tej części procesora, która ma tę pamięć dodatkową trzy D, tak? I teraz mamy tutaj ustawienia własne. Są to ustawienia chyba wysokie. Zaraz zobaczymy. E, znaczy niskie, niskie ustawienia, ale tylko i wyłącznie tekstury, e, są na wysokie. Jest to sto czterdzieści cztery, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści sześć F P S-ów. E, gdzie mój monitor jest to sto sześćdziesiąt pięć hercowy. Nie wiem, czy warto, jeżeli nie z-, nie mam dwa razy więcej F P S-ów i mam tylko tam, dajmy na to, dwadzieścia na górkę, nie wiem, czy warto jest, tak jak tutaj w moim przypadku, włączać D L S-a, bo w-, może się tak nastawiłem, ale wydaje mi się, że jest leciutkie, bardzo minimalne, wyczuwalne, lekkie opóźnienie, jeżeli chodzi o ruszanie myszką i celowanie i tak dalej, ale może mi się to wydawać, niby powinno być. E, niby w tej chwili jest to tak zrobione, że nie powinno <laughs> być, głupio gadam, e, ale można to lekko wyczuć. Teraz mamy zabójcze ustawienia bez D L S a. Moja karta osiemdziesiąt parę F P S ów. Tragedia. Ja bym grał na konsoli, no to jeszcze mógł powiedzieć, przy takiej jakości obrazu, ok, ale jeżeli chodzi o multika, nie ma potrzeby na tak super, ja-, super jakość obrazu, dlatego że, y, inni będą ustawi-, m-, będą grać na ustawieniach niskich po to, żeby szybciej widzieć, szybciej te F P S-y, każde klatki się wczytywały. Ale zobaczcie sobie porównanie, jak to wygląda. Oczywiście pojawił się lekki problem, bo przy każdej zmianie ustawienia trzeba zresetować grę, prawie przy każdej, ale lepiej, ponieważ lepiej widać różnicę. E, więc wchodzenie w ten punkt na tą mapę zajęło mi trochę czasu, także docencie.
Cel Delta został zneutralizowany.
Atakuje cel Bravo. Zabezpieczyli. Wróg zabezpieczył więcej celów. Wygrupować się i przejść do kontry.
Potwierdzam. Wróg atakuje cel Alfa.
Rozpoczęliśmy atak na cel Charlie. Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa. Potrzebujemy wsparcia w ataku na wyznaczony cel. Wrogowie kontrolują teraz cel Alfa. Nie zajmujemy już celu Alfa. Jest na prowadzeniu. Pora na kontry.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo. Atakujemy cel Alfa.
Cel.
No i co sądzicie? Jeżeli chodzi o moją kartę, nie wiem, przy stu sześćdziesięciu pięciu hercach monitora nie jestem w stanie określić, ale chyba nie będę włączał D L S a, dlatego że mieć jak najszybszą, jak najlepszą responsywność, nie będzie to miało wielkiego znaczenia. Ale tutaj w ustawieniach akurat zyskujemy jeszcze, zobaczcie, zyskujemy jeszcze ustawienia niskie. Na włączenie, filtrowanie cieni to nie zyskujemy, ale I O G I wyłączamy zupełnie i te pięć F P S-ów doszło, tak jak było na początku. Tutaj akurat przy przestawieniach nie zauważyłem tego, ale jest te parę F P S-ów więcej, więc mamy między sto czterdzieści trzy do stu pięćdziesięciu, więc fajna sprawa. Na pewno w innych częściach mapy, na innych mapach może być lekko inaczej. No zobaczymy. D L S dodaje nam, tak, jeżeli chodzi o D L S jakość, daje nam wyższą rozdzielczość, że tak powiem, yy, zbija do właściwej rozdzielczości, czyli nie ucina rozdzielczości i, dzięki, i też dodaje, yy, F P S-ów, także tutaj nie powinniśmy tracić na jakości rozdzielczości obrazu, yy, chociaż wydaje mi się, że jest lekka różnica, yy, ale nie stracimy jakości. Co do responsywności, mi się wydaje, że lekko są. No i oczywiście, jeśli ma co, macie ochotę na więcej tego typu wideo, postaram się je robić, to zapraszam do zostawienia lajka, obserwacji. Ja osobiście czekam na Battle Royale'a, i, bo jeżeli chodzi o tą grę, nie jest to do końca gra typowa na streamy. Fajnie się pobawić z chłopakami, wyżyć się, wykrzyczeć, jak najbardziej, ale na streamach na razie zostaje przy Arenie Breakout Infinity, yy, niedługo Arc Raiders, no i czekam na Battle Royale, bo tam konkurencyjność dla stream, na streamy jest dużo fajniejsza. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.